Cześć, ja nazywam się Pater i zapraszam Was do kolejnego unboxingu. Tym razem jest to, jak możecie zauważyć, paczka mini. Tutaj była nalepka z informacjami moimi, jak i sprzedawcy, więc ją usunąłem i możemy zająć się unboxingiem. Co możemy się spodziewać w tej paczce? Zaraz się o tym przekonamy. Tutaj mi się niestety odkleja to, no ale trudno. I zacznijmy. Zobaczmy, co jest w środku. W środku jest gra. Tradycyjnie. Gra na Nintendo DS. Co nas czeka w środku? Prawdopodobnie, tutaj jeszcze pokażę wam tył. Prawdopodobnie, zaraz spróbuję to przybliżyć. Prawdopodobnie w środku ma nie być książeczek. Gra jest na Nintendo DS. I zobaczmy, co mam w środku. Książeczki z Mario nie ma, takiej jak standardowo, ale zobaczmy, co to jest za książeczka. A, dobra. To jest książeczka o produktach, które mogliśmy kupić, jak było w sprzedaży Nintendo DSi albo DSi XL. Dobra, i także możemy tam, były rzeczy na Nintendo Wii. Tutaj mamy sam cartridge z grą. Właściwie taka modyfikacja karty pamięci. Tutaj mamy styki, tak tył wygląda, tak przód wygląda tej oto gierki. I co by tu jeszcze powiedzieć? To dla mnie to przypomina taką kartę pamięci, taką większą kartę pamięci SD, tylko że troszkę zmodyfikowaną i znacznie, znacznie grubszą. Zobaczmy jeszcze, czy ta gra działa. Ja mam już konsolę. Wcześniej włączyłem, żeby zaoszczędzić trochę czasu. I zaraz sobie wsuniemy grę. I zobaczymy, czy gra działa. Na górnym panelu mamy logo Nintendo, na dolnym mamy grę Mario. I taki szybki gameplay podstawowy.
Na górnym panelu mamy filmik przedstawiający, że porwano Peach. Przejdziemy sobie tak na szybko pierwszy etap. Nowością w tej grze jest znajdźki są, których chyba w poprzednich częściach nie było. A mianowicie chodzi o dużego grzybka, że się zmieniamy w kolosalnego Mario, którym możemy niszczyć wszystko, co znajdziemy na drodze. Na dole mamy wybór światów, a na górze mamy samą grę. Tak jak na dole też mamy, tutaj mamy miejsce na itemki, czyli jak na przykład znajdziemy na przykład grzybka, czy nie wiem, bo tutaj też można na przykład skorupę, to tutaj nam w to wchodzi, jeżeli mamy coś ubrane, na przykład, nie wiem, fireball. A te trzy miejsca są na monety, bo na każdej planszy są trzy monety do zebrania. I zacznijmy sobie taki szybki gameplay. Cyk, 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 cyk. I teraz możemy wszystko dewastować. Nie musimy zwracać na nic uwagi, tylko ewentualnie na schody. Dostaliśmy życia. Nie udało mi się wskoczyć, ale mniej więcej tak wygląda gameplay z gry New Super Mario Bros. Na DS-a. I później dostaniemy kolejne, odblokują się plansze. Coś podobnie jak było, jak jest na Wii na przykład. To by było na tyle w tym unboxingu i zarazem sprawdzeniu gry. Zapraszam Was do subskrybowania, do kolejnych odcinków. I jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. I cześć!